Rybnickie Centrum Kultury, jest późne popołudnie. Uczestniczymy właśnie w jednej z ostatnich prób teatru dziecięcego GUZICZEK przed kolejną premierą.
Ola, nie przechodzi się przodem, tylko tyłem, kochana.
Tym razem młodzi aktorzy przygotowują spektakl zatytułowany Świat dorosłych w oczach dziecka. To właściwie taka bardziej zabawa w teatr. Oto co powiedziała nam przed premierą reżyser przedsięwzięcia Izabela Karwot.
To są wszystko ich obserwacje. Oni wchodzą w ten świat i dziecięcy, przepraszam, gracie.
Gracie, kochani, akcja już była przecież.
No.
Nie, to są ich obserwacje świata. Głównie to, co ich gdzieś
Po drodze spotyka.
po drodze, no tak, tak, chyba tak.
Mhm.
No, dotykają takich sfer jak gdzieś tam rodzina, czas wolny w domu z rodzicami.
Koleżanki, koledzy też?
Też są mniej, jakby nie, głównie dotykają, tak, tak, tak.
Mniej. Relacji dziecko-dorosły. Na początku poznajemy głównych bohaterów, młodych aktorów, którzy w oczekiwaniu na spóźniającego się reżysera postanawiają przygotować spektakl o dorosłych widziany ich oczami. W czasie trwającego blisko 50 minut przedstawienia w kilku odsłonach doświadczamy wielu różnorodnych sytuacji z życia wziętych. Całość to kolejna interesująca propozycja. Reżyseria światła spoczywała w rękach Tomasza Porębskiego, muzyka Grzegorz Kujda. Scenariusz tej swoistej zabawy w teatr przygotowały dzieci, zaś całość wspólnie z zespołem wyreżyserowała Izabela Karwot.